Cześć, dzień dobry, witamy Was dzisiaj spod Sukiennic. Co robimy w Krakowie i z kim się dzisiaj spotkamy, zobaczycie już za momencik w materiale.
Daje się tyle mięsa, ile całej reszty, czyli pół na pół. Opłukać. Jest grzybem ogromnym, tradycyjnym, cudownym, bajkowym kapeluszem. No to mamy.
Chodź na sekundkę do lustra, zobacz, bo mi się wydaje, że patrzysz.
Proszę o ciszę.
Zazwyczaj ja lubię klarowne i wiązankami. Takie będziemy dawać przykład. Tego nie wyrzucam, to jest pyszne. Ja ubóstwiam to jeść przed Wigilią, fajna dieta. To nie przytłaczało, nie przerażało, żeby to nie było biegiem do mety. A wy co tam jecie?
Jak widzieliście w materiale, byliśmy gościem u Magdy Gessler. Co wyniknie z tego spotkania i co się z tym wiąże? Czy Wasze posiłki mogą być jeszcze smaczniejsze? Przekonacie się już niebawem.